Czy narcyzowi jest lepiej bez ciebie? Za każdym razem, gdy czujesz, że narcyzowi jest lepiej bez ciebie, musisz przypomnieć sobie, czego doświadczyłeś z jego strony. Musisz przypomnieć sobie, co narcyz miał do zaoferowania, co od niego otrzymałeś. Wypisz sobie na kartce to, co cię spotkało. Zobaczysz, o ile więcej złych rzeczy miał do zaoferowania. Doświadczyłeś tego, co narcyz miał do zaoferowania, a nie miał nic pozytywnego. Nie ma drugiej, lepszej wersji narcyza. Nie ma lepszej strony jego tożsamości. Narcyz jednak chce, żebyś wierzył, że jest coś więcej, że jest coś jeszcze, coś lepszego. Dostałeś to, co miał do zaoferowania. Doświadczyłeś już wszystkiego, co narcyz miał do zaoferowania. Nie ma niczego lepszego. Kiedy narcyz rusza naprzód, to pojawia się jeszcze więcej kłamstw, jeszcze więcej manipulacji. Tak jak manipulował tobą na początku, pokazywał kogoś, kim nie jest, to samo robi teraz. Jedyne, w czym narcyz staje się lepszy wraz z czasem, to kłamstwo i manipulacja.